Króciutko.
Wspaniały występ.
Dziękuję bardzo.
Publika oszalała. Jakie emocje pani towarzyszyły?
Och, ja, ja wiedziałam, że jak będę tańczyć do swojego przeboju, a ja wolę moją mamę, no to będę miała takie dodatkowe wsparcie energetyczne, bo wiem z doświadczenia kilkudziesięciu lat, że przy tej piosence no nie ma siły. Wszyscy śpiewają, potem wychodzą i nucą to dalej, wszyscy się bawią. No to jest taka piosenka, ona się zdarza raz na, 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 na ileś tam dziesiąt lat, albo, albo że setki lat. I no, padło na tą piosenkę, ponieważ ona najbardziej pasowała do mojej historii i, i, i z Wojtkiem.
A jaką pani była mamą, e, gdy syn no, potrzebował takiej codziennej opieki? No bo wiadomo, że teraz pewnie może liczyć na wsparcie, ale już jest dorosły, ma swoją rodzinę.
E, no ja byłam mamą pracującą, e, bardzo aktywnie, zawodowo e, e, i to się wiązało z moją nieobecnością często, więc to jest naturalne i myślę, że wszystkie kobiety, które e, są właśnie bardzo aktywne i realizują się zawodowo, korzystają z opieki babci, dziadka albo wynajmują nianię, podrzucają znajomym. No wiemy, że tak jest, no bo się nie da inaczej. Dlatego ja zawsze mówię, że, że kobieta, która jest czynna zawodowo i jeszcze realizuje się jako mama i żona, to jest bohaterstwo i za to się <laughs> powinno dawać jakieś nagrody państwowe, bo to wcale nie jest łatwe.
A czy na przykład syn kiedyś e, miał z panią taką rozmowę, że na przykład było pani właśnie za mało, albo że za dużo e, e, pani wyjeżdżała? Przeprowadziliście kiedyś taką szczerą rozmowę?
To już później, jak, jak, jako dorosły facet y, powiedział mi y, kiedyś, że on właściwie wolałby mieć normalną mamę, która czeka na niego z obiadem, jak wraca ze szkoły i chodzi na wywiadówki. No ale było wiadomo, że to jest niemożliwe, no bo no jestem jaka jestem i, i, i po pierwsze nie cofnę przeszłości, nie zmienię tego, a teraz jak się pojawiła na świecie jego córeczka, moja wnuczka, to tak samo oni wiedzą, że babcia mają, Róża ma rock'n'rollową babcię, która jeszcze jest bardzo czynna zawodowo, ale, ale jak tylko mam czas, to jestem do dyspozycji. Natomiast są takie miesiące, gdzie mnie po prostu nie ma, maj, czerwiec, gdzie ja gram bardzo dużo koncertów i wtedy wiem, że tęsk, tęskni za mną wnuczka. Łączymy się wtedy, wiesz, na FaceTime'ie albo, albo w inny sposób, bo ona chce zobaczyć babcię i chce ze mną pogadać, no więc tak to załatwiamy. A potem ja robię rodzinny obiad, mój syn gotuje, bo świetnie gotuje i ja się zajmuję wnuczką i potrafię się z nią bawić cały dzień i, i, i wszystko jakby zaaranżować, żeby była szczęśliwa. Więc ja również Jestem też taką babcią bardzo aktywną i, i mój syn na szczęście, który uprawia również wolny zawód, bo jest producentem filmowym, reżyserem reklam, też nie jest od, też nie czeka na, z obiadem <laughs> na córkę i też pewnie tego nie będzie robił, bo to są takie zawody z nieregulowanym czasem.